Witajcie kochani, dzisiaj szybki filmik z foliaczka. Jak widzicie, pomidorki już posadziłam. Są to pomidorki z własnej rozsady. Jest tutaj szesnaście sztuk. W tych szesnastu sztukach są bodajże cztery odmiany. Dwie odmiany pomidora malinowego. Jeden to jest pomidor czarny o dużych owocach, a czwarty nie pamiętam jaki, ale chyba też czerwony jakiś. Moje palikorurki przy pomidorkach do podpory już są pomontowane. Na połowie już mam założone sznurki do góry. Muszę jeszcze drugą połowę zrobić. Pomontować sznureczki. No i czekać, aż zaczną kwitnąć. <clears throat> Mój foliak jest już dosyć stary, ma pięć lat i stoi zimę i lato, także okien już prawie nie ma. Zamek w drzwiach też się rozleciał, ale jeszcze na ten sezon myślę, że będzie ok. Także tak się to prezentuje w środku. Jest cieplutko. Z tej strony pomidorki mają więcej cienia, bo na zewnątrz są wysokie świerki z dwa trzy metry od foliaka, a z tej strony jest słoneczniej. Także mam nadzieję, że w tym roku żadna zaraza nie wlezie i że pomidorki fajnie poowocują, bo moje dzieci bardzo lubią sok z pomidorów pić. Także mam nadzieję, że plony będą udane. I foliaczek prezentuje się tak. Ja mam działkę na ogródkach działkowych RODO, także nie jest za wiele miejsca, ale prezentuje się tak. Właśnie dzisiaj posiałam ogórki, nie będę ich przykrywać. Rosną tutaj te trzy rządki. Dwa będą rządki z podporami, a trzeci taki płożący. No, tu kącik do zabawy mojej córy. O, jak coś będzie już rosło, to może będę Wam relacjonować Bo mieszkam na Mazurach i u nas lato, lato ciepłe dni są dużo później niż na południu Polski. Także będę się z Wami żegnać. Jeszcze chwilka na pomidorki. Będę się z Wami żegnać. Zostawcie łapkę w górę, żeby warzywa ładnie zaczęły rosnąć. Zostawcie subskrypcję, aby oglądać moje filmy. A teraz do zobaczenia. Pa!